Siemano kochani, postanowiłam, że ponagrywam takie filmiki z opowiadania mojej historii życia w takiej totalnie innej formie, ale mam nadzieję, że Wam się taka forma spodoba, więc no cóż, będę opowiadać moją historię życia. I słuchajcie, i to było właśnie, jak chodziłam jeszcze do podstawówki, to była czwarta klasa podstawówki, chodziłam do stacjonarnej podstawówki. Przez całą podstawówkę, no to chodziłam do stacjonarnej szkoły. I słuchajcie, mieliśmy takiego fajnego nauczyciela z historii. On był naprawdę bardzo fajny, tak opowiadał z pasją i było widać naprawdę, że go tak bardzo to interesuje, wiecie, że on sam jest tak zafascynowany tymi historiami w ogóle, więc my w sumie nie mieliśmy problemu jakiegoś, żeby go nie słuchać, więc w sumie bardzo fajnie się go słuchało, naprawdę. I też było to fajne to właśnie, że no nie opowiadał tak, jak niektórzy nauczyciele opowiadają właśnie, nie wiem, w 1900 stało się to, tamto, wiecie, że tak po prostu oni nie mają chęci, żeby to opowiadać, wam się w sumie nie chce tego słuchać, bo jak ktoś właśnie tak opowiada, to jakieś to jest słuchanie fajne i w ogóle. I też było fajne właśnie w nim to, że pod koniec lekcji, jak było tam 5 minut albo 10 minut do końca lekcji, to po prostu robił nam takie z plasteliny, takie zwierzątka. No, więc też to było takie fajne w sumie. Jak się go poprosiło, nie wiem, zrobi mi pan żółwia z plasteliny, to robił. Bez problemu właśnie pod koniec lekcji właśnie nam robił takie różne rzeczy. No, zwierzątka z plasteliny. I też właśnie, no fajne to było właśnie słuchanie go, prawda? Że wiecie, no spoko było takiego słuchanie w sumie i naprawdę dobrze się go słuchało, jak on właśnie tak opowiadał, wiecie, z taką pasją, taką, wiecie, zaciekawieniem i w ogóle. Niestety potem wróciła pani z historii, od historii, która była na macierzyńskim i on miał być, wiecie, tylko w zastępstwie, więc potem musiał chyba, on odszedł chyba potem właśnie, bo już potem nas nie uczył. I ona jakby przejęła, w sumie ona właśnie miała nas uczyć od początku, tylko tak jak mówię, ona przeszła na macierzyński. Więc jak wróciła, no to on już nas przestał uczyć, ona zaczęła nas uczyć. Tylko właśnie, że u niej już nie zauważyliśmy takiej, nawet takiej, wiecie, że ona jest, nie wiem, zafascynowana, wiecie. Ona właśnie tak opowiadała, wiecie, no tutaj to się stało, wiecie o co chodzi, że to tak żadnej takiej, że a tutaj w 1000, wiecie, tak z taką pasją, no to już nie było to totalnie, więc było nam, można powiedzieć, trudno tak, no nie wiem, tak słuchanie już tak w tej formie to już jest zupełnie co innego niż jak ktoś opowiada tak, wiecie, ciekawiej w ogóle.
No, uważam, że to była wielka szkoda, że ten pan zrezygnował, w sensie, no wiecie, on był tylko na zastępstwie za tą panią, więc mega szkoda, że w sumie ona, wiecie, no ja wiem, no chciała wrócić, ale z drugiej strony myślę, że ona mogła też opowiadać to bardziej tak ciekawiej, ale no cóż, niestety, ale na pewno ten pan miał właśnie takie, że to było na poważnie, wiecie, że on na serio po prostu był po prostu zafascynowany historią i w ogóle tymi historiami i tak dalej. No. I wielka szkoda, że już przestał nas uczyć. No, bo myślę, że byłoby lepiej, jakby on nas po prostu wtedy po prostu cały czas nas by uczył. Myślę, że to by było wtedy super. A tak to potem, tak jak mówię, tamta pani, no to już nie było po prostu takie właśnie, że ona już tak nie opowiadała tak fajnie, tylko opowiadała tak, no tak już, wiecie, tak jak właśnie 1900 stało się to, no. Więc już to nie było takie fajne w sumie słuchanie tego. No, więc wielka, słuchajcie, szkoda. No. Taka krótka dzisiaj historyjka. No, więc <laughs> i tak co chwilę, no, no, no. Taka krótka historyjka dzisiaj. Zostawiajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy taka forma takiej właśnie takiego opowiadania moich historii z życia wam się podoba właśnie, że tutaj, wiecie, ja sobie gadam, a tutaj w tle sobie gram. Czy wam się to takie podoba? Ja uważam, że to jest takie w sumie spoko oglądanie tego, ale też właśnie chcę poznać waszą opinię na ten temat, więc piszcie koniecznie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, aby wam przychodziły powiadomienia o nowych filmach oraz dzwoneczek, wtedy macie 100% pewność, że będą wam przychodziły powiadomienia o nowych filmach. A się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku.